Przemyska Biblioteka Publiczna przy ulicy Grodzkiej w nowym obiekcie była gospodarzem wspólnego spotkania opłatkowego samorządowców miasta Przemyśla i powiatu przemyskiego. Podczas tego wydarzenia nie zabrakło śpiewania kolęd i składania sobie nawzajem życzeń dla samorządowców i pracowników jednostek miejskich i powiatowych. Swoim programem artystycznym powitał szacownych gości zespół pieśni i tańca Przemyśl. Natomiast słowo do zebranych przekazali wspólnie prezydent miasta Przemyśla Robert Homa oraz starosta powiatu przemyskiego Jan Pączek. Opłatek był okazją do podsumowań i podziękowań za kończący się rok oraz ciężką pracę samorządowców.
Ja chciałbym życzyć wszystkim Państwu, mieszkańcom miasta Przemyśla, tej dobrej współpracy, która była między nami, tego zaangażowania obywatelskiego w rozwiązywanie wspólnych problemów, radości przy wigilijnym stole, ale i nadziei, że ten dwa tysiące czternasty rok będzie dla nas wszystkich, jeśli będziemy się wzajemnie wspierać, po prostu lepszy. Chciałbym podziękować przy tej okazji wszystkim za zaangażowanie, za wspieranie, za każde słowo krytyki, które pozwala na korygowanie swoich działań, bo my jako samorząd tego także potrzebujemy. A tak po ludzku życzliwości, miłości wzajemnej, szacunku i dobra. Jeśli będzie więcej dobra, będziemy mogli się tym dobrem dzielić i więcej dobra czynić jako odpowiedzialni za nasze miasto. Błogosławionych, radosnych świąt i lepszego dwa tysiące czternastego roku życzę.
Szanowni mieszkańcy Przemyśla i ziemi przemyskiej, w imieniu samorządu powiatu przemyskiego składam wszystkim najlepsze życzenia świąteczne. Niech atmosfera tych świąt Bożego Narodzenia, Wigilii, obrusu, białego stołu, choinki, opłatka, niech to wszystko dzieli się naszą radością, dzieli się ze wszystkimi mieszkańcami radością z narodzenia Jezusa Chrystusa. Oby te święta i atmosfera Nowego Roku nastrajała nas na cały dwa tysiące czternasty rok.
Dla wszystkich mieszkańców Przemyśla z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia najlepsze życzenia, optymizmu, wiary, wiary w siebie, wiary w innych ludzi i to przekonanie, że będzie po prostu dobrze, że niektóre problemy przejdą, a my będziemy dalej życzliwie do wszystkich się odnosić. Wszystkiego dobrego dla wszystkich mieszkańców Przemyśla i gości A, i gości, którzy przyjadą do Przemyśla. Wszystkiego dobrego.
Z okazji tych świąt pięknych Bożego Narodzenia chciałbym złożyć Państwu serdeczne życzenia. Niech się spełnią Wasze wszystkie marzenia, tych wszystkich mieszkańców, którzy właśnie świętują w tym dniu. I niech ta Boża Dziecina błogosławi Wam każdego dnia. Wszystkiego najlepszego dla wszystkich mieszkańców pięknej ziemi Przemyśla. Niech w nowym roku doznają wszystkiego i spełnią się te wszystkie piękne marzenia. Życzę, aby ten nowy rok przyniósł wszystkie radości, które będą owocować przede wszystkim w tym dobrobycie w nowym dwa tysiące czternastym roku. Tego życzę, aby on taki przede wszystkim był. Niech się spełnią jeszcze raz wszystkie marzenia i te wyzwania, które będą przed nami. Myślę, że się pięknie poukładają. Tego życzę Państwu, życzę wszystkim mieszkańcom jeszcze raz Przemyśla i okolic i całej ziemi przemyskiej. Wszystkiego dobrego, szczęść Boże.
W dzisiejszym rozpędzonym świecie od strażaków przede wszystkim bezpiecznych, zdrowych, spokojnych świąt. W tym rozpędzonym czasie spokoju przede wszystkim.
W imieniu wszystkich fredrowców, wszystkich, dla wszystkich przyjaciół i nieprzyjaciół, z okazji zbliżających się świąt i nowego dwa tysiące czternastego roku życzę wszystkiego najlepszego wszystkim, całej społeczności przemyskiej, wszystkim tym, którzy nas wspierają, wszystkim sympatykom, tym, którzy nas lubią, tym, którzy nas nie lubią. Życzę wszystkiego najlepszego. Bardzo bym prosiła o przychylność dla Teatru Fredreum i o to, żebyście Państwo byli wiernymi naszymi widzami. Wszystkiego dobrego.
Chciałbym życzyć mieszkańcom miasta Przemyśla wszystkiego najlepszego, wszelkiej pomyślności z okazji zbliżających się świąt oraz Nowego Roku.
Życzę, żeby było dużo zdrowia, dużo uśmiechu, błogosławieństwa Bożego i dużo, dużo radości w nowym życiu, w nowym roku dwa tysiące czternastym.
Wszystkim mieszkańcom Przemyśla chcemy złożyć serdeczne życzenia świąteczne, aby e, te święta były spełnione, były e, ciche, spokojne, w gronie rodzinnym, aby wszystkie e, spełnienia się, e, wszystkie spełnienia, pragnienia mieszkańców się spełniły.
Wszystkiego dobrego, wszystkiego dobrego dla mieszkańców miasta Przemyśla życzy zespół pieśni i tańca Przemyśl, jak i nowo zaręczeni e, tutaj obecni.